Państwowa Komisja Wyborcza rejestruje właśnie Komitet Wyborczy Prawica zgłoszony przez Prawicę Rzeczypospolitej, na listach którego wystąpią przedstawiciele różnych konserwatywnych ugrupowań, to znaczy Prawicy Rzeczypospolitej, Unii Polityki Realnej, Stronnictwa Piast, Forum Ludowego Ojcowizna, a także wielu stowarzyszeń społecznych, które z nami współpracują. Chcemy, żeby w tych wyborach konserwatyści mieli swoją reprezentację, bo jesteśmy przekonani, że bez zmiany układu sił politycznych, a więc pojawienia się dobrej reprezentacji chrześcijańskiej, konserwatywnej, nie będzie możliwe stworzenie rządu na prawo od centrum, więc rządu, który będzie w stanie zmieniać polskie sprawy. Dziś widzieliśmy wynik wyborów w Wałbrzychu. Niestety ten wynik potwierdza, że polskie życie społeczne potrzebuje głębokich zmian, dlatego że to nie jest tak, że tylko jakieś anonimowe, działające za kulisami układy dezorganizują polskie życie publiczne. Owszem, te układy działają, ale dlatego, że jest na nie przyzwolenie społeczne. Tak naprawdę w polskiej polityce trzeba przywrócić znaczenie zasad, przekonań, odpowiedzialności i lista prawicy to będzie lista, która przede wszystkim w tych wyborach będzie odwoływać się do wiarygodności, do tego, że my robimy rzeczy, o których inni mówią. Najważniejsza sprawa, o którą będziemy walczyli, to jest zastosowanie takich środków polityki solidarności wobec rodzin, żebyśmy przełamali jako kraj kryzys demograficzny. Ale oczywiście, żeby to zrobić, musimy również działać na rzecz wolnej przedsiębiorczości i przyspieszyć rozwój gospodarczy, bo bez rozwoju tak naprawdę żadna skuteczna polityka solidarności z rodziną nie będzie możliwa. My idziemy do tych wyborów z tym, co zrobiliśmy 4 lata temu, to znaczy z tym najgłębszym obniżeniem podatku PIT dla rodzin wychowujących dzieci, które wtedy zostało zrealizowane dzięki zaangażowaniu Prawicy Rzeczypospolitej. To my ogłosiliśmy, określiliśmy stawkę tego obniżenia na 1200 zł. W tej chwili proponujemy mechanizmy bardziej powszechne, dalej idące i takie, które dotrą do każdej rodziny. Oczywiście inne ugrupowania będą mówić do rodzin, ale to my dla nich pracujemy. To samo dotyczy zasadniczej sprawy gospodarczej, o którą oprócz obniżki podatków walczymy, to znaczy zachowania waluty narodowej. W tej sprawie znowu dzisiaj nawet minister Rostowski mówi, że to nie jest sprawa Najbliższych lat, ale przypomnę, że 3 lata temu główne ugrupowania polityczne umawiały się już na referendum w sprawie euro. Wtedy liderzy opozycji nie mówili o tym, kto ma przewagę medialną i komu takie referendum na temat zmiany artykułu 227, a więc otwarcia furtki do wprowadzenia euro w Polsce, będzie służyć. My konsekwentnie mówiliśmy, że każda uczciwa opozycja ma obowiązek bronić nienaruszalności artykułu 227, a więc po prostu istnienia złotego, kompetencji Banku Narodowego, istnienia narodowej polityki pieniężnej jako koniecznego elementu polskiej polityki gospodarczej. Nasza obecność w parlamencie, obecność konserwatystów reprezentowanych na liście Komitetu Wyborczego Prawica, to będzie gwarancja, że tej sprawy nie będzie można zamienić w kolejne igrzyska polityczne, tylko że wykorzystamy wszelką możliwą władzę w parlamencie, a także uświadomimy odpowiedzialność każdemu posłowi po to, żeby znalazło się tych 154 posłów, którzy uniemożliwią likwidację złotego, nawet gdyby za 2-3 lata zachęty za granicę doprowadziły do tego, że komuś znowu strzeli do głowy, żeby złotówkę likwidować. Nasz program wiarygodności to jest również program reformy politycznej, dlatego że chociaż obecny rząd mówił o wprowadzeniu jednomandatowych okręgów wyborczych, wprowadzaniu wyborów większościowych na konkretne osoby, nie na listy, to nie wiadomo dlaczego nawet w wyborach samorządowych ta zasada została zrealizowana w sposób bardzo okrojony. O ile jeszcze można zrozumieć, że partner koalicyjny nie zgadzał się na wprowadzenie tego rodzaju wyborów do sejmików wojewódzkich czy do rad powiatu, to zupełnie można zrozumieć, dlaczego Platforma Obywatelska nie była w stanie przeforsować okręgów jednomandatowych w Warszawie, w Poznaniu, w Krakowie, a nawet w mniejszych miastach, takich jak Konin, czy Rzeszów, czy Tarnobrzeg. W każdym mieście w Polsce, w sejmiku wojewódzkim, w Radzie Powiatu, ale przede wszystkim również w Sejmie, do Sejmu. Powinniśmy wybierać konkretnych ludzi, którzy owszem powinni legitymować się swoją działalnością polityczną, przynależnością, pokazywać przynależność do partii politycznej, ale to my sami powinniśmy naszych kandydatów zgłaszać. My uważamy, że ten odrzucany albo tak naprawdę lekceważony przez inne partie polityczne postulat, nawet przez te, które o nim mówiły, jest koniecznym warunkiem przywrócenia w polskiej polityce odpowiedzialności osobistej, a więc tak naprawdę przekonań i sumienia. O to będziemy walczyć i przypominając to hasło, z którym kandydowałem w wyborach prezydenckich, że pierwszy warunek dobrej polityki to jest po prostu wiarygodność, bo mówić można o różnych rzeczach, ale niestety trudniej dla nich pracować, a jeszcze trudniej zapłacić jakąś cenę wtedy, kiedy zaangażowanie tego wymaga. Także teraz przesłuchamy pana prezesa Unii Polityki Realnej, który wspólnie ze mną dzisiaj.
Wspólny <clears throat> start w wyborach w ramach Komitetu Wyborczego Prawicy jest tak naprawdę efektem wspólnoty programowej. To jest zalążek tego, że na polskiej prawicy zaczyna powstawać wspólnotowe myślenie, zaczyna się polska prawica jednoczyć, zaczyna tworzyć jakby nowe otwarcie, które miejmy nadzieję w dalszej perspektywie będzie prowadziło do budowy szerokiego, wielonurtowego bloku polskiej prawicy ideowej. Brak polskiej prawicy ideowej w polskim parlamencie, z którym mamy do czynienia od pewnego czasu, no jest niestety wysokim zubożeniem polskiej sceny politycznej, a jednocześnie również skutkuje tym, że duża część elektoratu nie posiada własnej reprezentacji w parlamencie. To jest oczywiście wynik takiego, a nie innego systemu wyborczego w Polsce, progów wyborczych, finansowania partii politycznych z budżetu państwa. Miejmy nadzieję, że nasz udział w parlamencie będzie zalążkiem zmian, które doprowadzą do tego, żeby tak naprawdę system demokratycznych wyborów był w pełni w Polsce wprowadzony. My idziemy do ludzi nie do końca z jakąś taką kolorową reklamówką, z folderem, z wielkim billboardem. Idziemy do ludzi z bardzo konkretnym programem. Nie chcemy wchodzić w wielkie kłótnie między największymi partiami politycznymi w tym kraju. Chcemy pokazywać rozwiązania i chcemy pokazywać rozwiązania tych problemów, które dzisiaj nurtują Polaków i ludzi w naszej ojczyźnie. My idziemy na przykład z programem gospodarczym, który jest programem bardzo innowacyjnym, programem, którego dotychczas właściwie nikt nie odważył się wprowadzać. Wszyscy o nim mówili, o jego potrzebie wprowadzenia, natomiast nikt nie miał odwagi pokazać, że taki program można wprowadzić. My to zrobimy, my go wprowadzimy, mamy go dokładnie przemyślanego. To jest program oparty o likwidację podatków bezpośrednich, podatku PIT, podatku CIT, o ułatwienia dla małych przedsiębiorców, wprowadzenie podatku ryczałtowego dla najmniejszych przedsiębiorców, wyrównanie podatku obrotowego, czyli tak naprawdę usprawnienie jego ściągalności, ponieważ dzisiaj mamy tak, że tylko małe i średnie przedsiębiorstwa płacą podatek obrotowy, a duże molochy nie płacą w Polsce w ogóle tego podatku, więc to jest tak naprawdę brak równych szans w konkurowaniu na rynku gospodarczym. Tego nie może być. Przedsiębiorcy potrzebują wielu ułatwień, prostego prawa, nie przeszkadzania przez państwo tak naprawdę, bo to jest najważniejsze, żeby chcącemu nie działa się krzywda. Ci przedsiębiorcy będą tworzyli miejsca pracy, będzie zmalało bezrobocie, dzięki czemu społeczeństwo będzie się bogaciło i państwo będzie w stanie zażegnać kryzys, w którym się w tej chwili znajduje, bo tak naprawdę w systemie gospodarczym dzisiaj jesteśmy w bardzo poważnym, poważnym kryzysie, nawet mimo tego, że nie weszliśmy do strefy euro, całe szczęście. My mamy na to pomysł, wiemy, jak to zrobić. Unia Polityki Realnej i Prawica Rzeczypospolitej od dawna głoszą stały program, są temu programowi wierne, są jednymi z najbardziej wiarygodnych partii politycznych w Polsce i tak naprawdę stanowią tą prawdziwą polską prawicę w tej chwili, idąc wspólnie. Mamy nadzieję, że osiągniemy sukces i będzie to sukces również dla Polski i Polaków.